No cześć panieneczki. Misiaczki. Robimy sobie czytanko na listopad. Zobaczymy, co tam u panienek, kochani, w związkach i dla singli, i na pracę. No i oczywiście od jakiegoś czasu jeszcze robię taki dodatkowy przekazik, co jest dobrego albo może najlepszego do osiągnięcia możliwe w tym miesiącu, więc też zrobimy. No i panna z każdym znakiem zodiaku, no wiadomo. Wiadomo. Ajajajajaj. Zaraz sobie wszystko zobaczymy. Jeszcze raz i lecimy. Co nam wypadło? No, coś trzeba zostawić. Trzeba się zastanowić, co jest do zostawienia. Miśki, różne rzeczy mogą być do zostawienia. Mogą być do zostawienia jakieś związki, może być do zostawienia jakaś praca albo część tej pracy, ale mogą być do zostawienia jakieś emocje lub coś z przeszłości. No więc jeżeli ktoś wie, co ma, no dla kogoś to było, może dla jednej osoby, a wypadło z jakiegoś powodu, więc zastanowić się, czy czegoś nie trzeba zostawić za plecami raz na zawsze. Dobra, kochani, lecimy. Co nie mogę mówić, co panieneczka ma w zanadrzu w związkach? Panieneczki związkowce. Znaczy, no to nie żeby dupę urwało komuś, no to tutaj nie chodzi, ale powiedzmy nie ma jakiejś masakry. Rada. Miśki, kurde. No to u każdego może co innego to oznaczać. Sytuacja karmiczna napatoczona do związków. Albo chodzi o związki karmiczne. Właściwie, który związek nie jest, no umówmy się, nawet jak macie jakieś tam inne bratnio-duszowe rzeczy, to karma gdzieś tam się zawsze wpałęta. Kochani, ale to, co się wydarza w listopadzie w związkach u panien, ma coś wspólnego z jakąś karmą i być może z czymś nierozwiązanym. Fakt, może być tak, że gdzieś są panny, które w listopadzie będą podejmować decyzje na temat związków karmicznych i to poważne decyzje, kto wie, być może nawet rozstaniowo-rozwodowe i to dla tych panien będzie ta karta ósemki kieliszków, która mówi o tym, że trzeba coś już zostawić i odejść. Może tak być. Inne panny będą się zmagać z jakąś karmą albo poczuciem pecha w związkach. No taki dziabdziaty miesiąc dla związków u panien, kochani. To wcale nie musi oznaczać jakichś bardzo złych rzeczy.
Dlaczego nie musi? Dlatego, że karta ta mówi o tym, że właściwie niczego wam nie brakuje, ale to nie urywa też tyłka, bo to jest na takiej zasadzie, że gdyby ta piątka była pokazana prosto, to ja bym powiedziała o poczucie braku, tęsknota, dziwny związek taki, gdzie ktoś nie dostaje tego, no, co by chciał. No więc być może to się jakoś skończy. Albo nie będzie w ogóle czegoś takiego. Więc dla jednych jest to takie, no dobra, no źle nie jest, a dla innych to jest takie coś, że no to ja już nie chcę mieć związku, w którym mi czegoś brakuje, wobec czego zastanawiam się poważnie, rozważam na tym, żeby tą karmę jakoś już domknąć lub po prostu się najzwyczajniej w świecie rozstać. Są gdzieś takie panny. Miśki, jak tak będzie, to tak będzie. Niektórzy z Was będą musieli się bardzo poważnie zastanowić nad jakimś romansem, ale zastanowić w sensie negatywnym, to znaczy odrzucić jakiś romans lub zakończyć jakiś romans, ale to ta karta również mówi o tym, żeby nie wchodzić niepotrzebnie w jakieś trójkąty. Więc już jakby to nie wyglądało, czy Wy macie osobę i ktoś Was gdzieś tam podrywa, czy no wy wchodzicie powiedzmy między jakąś dwójkę ludzi, no wchodzicie, nie wchodzicie, no możecie nie wiedzieć nawet, że wchodzicie, bo karma się tu jakaś rozgrywa, ale uważać na trójkąty, to tylko tyle powiem. Prawdopodobnie gdzieś, słuchajcie, no taki ten przekaz jest w tym miesiącu. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że to nie będzie dla wszystkich panie, także być może te panny, które mają nowo pozaczynane związki, to będą raczej się odnajdą bardziej w singlach. Zobaczymy, co mają single. Natomiast gdzieś jest jakaś grupa panien, które to muszą usłyszeć. Raczej bym powiedziała w niezbyt zadowolonych, znaczy w niezbyt szczęśliwych związkach, gdzie będziecie podejmować jakieś ważne decyzje. Nie chcę mówić rozwodowe, bo może nie, ale może tak. Rozstaniowo-rozwodowe. I kochani, wyjście z trójkąta to jest raz, ale jeżeli by, no muszę to powiedzieć, ście mieli związek w miarę, w miarę, to jest taka możliwość, że do was albo do waszego partnera, partnerki przyjdzie jakaś, tak jakby jakaś sytuacja karmiczna się wytworzyła w tym miesiącu i może ktoś być kuszony zewnętrznie. No wiecie, o co chodzi. No dla was jest taka rada, żeby nie dać się skusić, jeżeli wasza relacja jest rzeczywiście dobra, pozytywna, jesteście zadowoleni z tej relacji. Jeżeli nie jesteście, to możecie myśleć o związku, Boże, o rozstaniach i o zakończeniu romansów. Natomiast jeżeli jesteście zadowoleni, nie wchodzić w jakiś romans jest dla was przekaz. No, słuchajcie, jakieś karmiczne rzeczy mogą się rozgrywać, które jeżeli nie będzie rozważnego działania, takiego naprawdę położenia na szali, co mi się bardziej opłaca, Kochani, nie tyle, czego ja chcę, bo bardzo często to, czego my chcemy, to nie zawsze jest to, co powinniśmy zrobić. No, jak ktoś jest dzieckiem, to robi to, co chce. Jak ktoś jest dojrzały, więcej rozważności tu jest zalecane. I słuchajcie, ta sytuacja karmiczna to może być taki moment właśnie w waszym życiu, w którym wy musicie wybrać dobrze. Ale to już wam zostawiam, żebyście sami gdzieś tam sobie dociekli. Może się z wami ktoś komunikować, bo wypadła teraz, jak podniosłam talię, ósemka buław. Komunikować jakaś osoba, może ktoś do was pisać, dzwonić, przyjechać, próbować coś z wami robić. No. Niektórzy będą komunikować się w obecnym związku. No jakieś tematy, no. Rozwiązujące sytuację być może. Poważne sprawy u panien, takie decyzje, ważne decyzje, ważne karmiczne decyzje, które będą miały skutki w przyszłości. Dlatego dobrze zdecydować, zanim przykładowo się rozstaniecie, albo zanim wejdziecie w jakiś romans, albo w jakiś trójkąt. No, więcej rozwagi jest zalecane. No, panna akurat nie będzie miała problemu z rozwagą. Mimo że panna nie jest wagą, a nie będzie miała problemu. No. Dobra, misiaczki. Singlaczki. Misiaczki, singlaczki. Panna singiel. Zobaczymy, co się nam tutaj pokaże. Single. Kurka wodna, co robicie? Ej. Wiecie co? Czy to jesteście wy, co to robicie, czy to jest jakaś osoba, która was interesuje, tego nie wiem. Ale energia jest taka. Nie zostawiamy czegoś, co powinniśmy zostawić, bo chcemy mieć jedno i drugie. No wy jesteście single, więc chyba nie wy chcecie mieć jedno i drugie. No, troszkę powtórka z tego, co przed chwilą mówiłam o tym, żeby nie wchodzić w trójkąty. Sytuacja obecna u singli, którzy mieliby jakąś relację, jakiegoś człowieka gdzieś na oku, jeszcze nie jesteście razem, ale macie na oku, mogła być taka, że dajmy na to, ten człowiek na oku nie zostawia innego związku. Albo może nie macie nikogo na oku, ale wy nie porzucacie jakiejś sytuacji z przeszłości, a powinniście to porzucić, odciąć się i już o tym nie myśleć, a wy się tego jeszcze kurczowo trzymacie. Czego się panna kurczowo trzyma z przeszłości, co powinna dawno odciąć i zostawić? Kłania się karta pierwsza, co wypadła, ósemka kieliszków. Mówiłam, do kogoś to jest, że trzeba coś zostawić już raz na zawsze, już nie myśleć o tym. Nie patrzeć na te Facebooki, Instagramy, czy gdzie wy tam ludzi obserwujecie. No, odciąć się. Może być też tak, że wyście się dawno odcięli, ale ktoś od was się nie odciął. A, takie buty. No ale zobaczmy.
Zobaczmy, zobaczmy. Niektórzy z Was nie są jeszcze zdecydowani na związek, a jesteście singlem, bo nie porzucacie, nie chcecie porzucić tego życia takiego wolnego, jakie macie, bo się przywiązaliście do niego. No, decyzja do Was należy. Albo chcecie mieć związek, albo nie chcecie. No, nikt Was nie zmusza. No, wiecie, o co chodzi. Kochani, rada. No, to tu trzeba porzucić jakąś przeszłość. Dobra, to jest przekaz dla tych, którzy to, czego nie porzucają. Jezu, jak ja to chciałam to zdanie zbudować, bo całkiem beznadziejnie to zaczęłam budować. To czego nie porzucacie, to jest coś, co cały czas jakby emocjonalnie ma ojeju. No, widzicie, nie umiem zbudować zdania, żeby to po ludzku zabrzmiało. Wy jesteście panny, zaraz mnie skrytykujecie, ale nie przejmujcie się, ja siebie też skrytykuję. Kochani, coś z przeszłości, nieporzucone, emocjonalnie cały czas jakoś na was to działa, wzbudza emocje. Pytanie, czy wy macie żal do tego człowieka, czy do siebie? Czy ktoś będzie próbował kogoś przepraszać, wracać? No, nie powiem, może być. Może być wracacz, który coś próbuje przepraszać, czy coś takiego, albo wy do kogoś pójdziecie. Natomiast wychodzi na to, że należałoby, owszem, wybaczyć lub poprosić o wybaczenie, ale czy wracać? To tu już musicie sami zdecydować. A czekajcie, a zobaczmy, co tu pod spodem mamy. Tak, no jejku, patrzcie, co mieliśmy pod spodem talii. Rana zadana prosto w plecy, zdrada, opuszczenie, cierpienie i nasza ukochana, wcześniej wypadnięta ósemeczka kieliszków. Single, co jest niezostawione? Przyznać się, szybciutko. Gdzie, jaka rana, o co chodzi? Może nie chodzi o osobę wcale, może nie chodzi o żaden związek, może to jest z dzieciństwa. Może coś gdzieś tam wam zostało, coś takiego, czego się kurczowo trzymacie, a to trzeba puścić. Nie jest puszczone. I dlatego w życiu singlowskim, w życiu jest miłosnym, jest jak jest. No czyli nie ma, no bo jesteście singiel. No chyba że nie chcecie. Tylko pytanie, jak długo będziecie trzymać się kurczowo jakiejś, może chowacie urazę do kogoś. Albo ktoś do was chowa urazę, ale no słuchajcie, trzeba się już z tym pożegnać. Trzeba już wybaczyć, machnąć ręką, papa i ruszamy dalej. No. Jest to jakieś potrzebne dla panien singli. No więc o tym mówię. Misiaczki. Słuchajcie, praca. Praca, praca, praca.
Ua. O. Karmiczna sytuacja listopadowa u panien. Oj, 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 oj. Może się, patrzcie, co się odwróciło przy tasowaniu. Ósemka kielichów też. Zostawić coś, porzucić raz na zawsze. Ale co w pracy ma się coś zostawić też? Brak sprawiedliwości, być może kłótnie z innymi ludźmi, brak prawdy był powiedziany, brak zadowolenia w pracy. Dobra, przekaz jest dla tych, którzy raczej z pracy zadowoleni nie są. Czekajcie chwilkę, napiję się herbatki. Kochani. Albo jest u was w pracy osoba, która wami manipuluje lub kimś manipuluje. Manipulacja i brak sprawiedliwości. No, nie daj Boże wy. No, ja już nie wiem, kto kim manipuluje, ale jeżeli inny znak to ogląda i może powiedzieć, o, u mnie panna manipuluje. No, wszystko jest możliwe. Ja mówię, jaką mam energię. Energia jest taka, że jest jakaś manipulacja i jest jakiś brak sprawiedliwości. Może być tak, że w pracy ktoś kogoś źle ocenia. Może tak być. Co jeszcze może być? Sytuacja karmiczna, która pojawia się u was w pracy i poczucie niesprawiedliwości z tym związane. Być może wy chcecie, żeby jakaś sprawiedliwość się stała, ona się właśnie nie dzieje. No, takie buty. Załatwianie spraw urzędowych i komunikacja utrudnione w tym miesiącu. Może być kiepsko, może być problem. Słuchajcie, musicie uważać na imprezy i alkohol, jeżeli w ogóle coś wam to mówi, ale musicie uważać również na jakieś też emocjonalne sprawy, coś tam emocjonalnie, może się nie dogadujecie z jakimiś ludźmi, a może się czymś martwicie. To nie są zmartwienia, to bardziej pomieszane emocje, taki bałagan emocjonalny. Natomiast jeżeli chodzi o współpracowników, kochani, tutaj wszystko pokazuje, że coś jest nie tak. Manipulacja, kłamstwo, brak sprawiedliwości, zła ocena, trzymanie, chowanie urazy i konflikty z ludźmi. W sensie, ja mówię teraz, panna może się troszeczkę pożreć z kimś. To niby tu nie ma żadnych jakichś buław, w sensie, że się będziecie drzeć. To no panna się tam może, znaczy no to może jakaś panna się gdzieś drze, to nie o to chodzi, ale może panna ma inne sposoby konfliktowania się, być może dlatego nie ma buław, bo to jest energia panny jednak mimo wszystko. Natomiast, kochani, sytuacja albo karmiczna się stanie wam w pracy, albo sytuacja, no muszę powiedzieć, ogólnoświatowa wpłynie negatywnie na waszą pracę. <coughs> Czekajcie, sorki. <coughs> Przydusiło mnie, jak zaczęłam mówić o czymś, o czym nie chcę mówić. Patrzcie, jak to, nie? No właśnie. Kochani, to może nie być jakiś super wdzięczny, <clears throat> jeju, super wdzięczny okres w pracy dla panien. I może się nie spodziewajmy kokosów. Jeju, czemu mnie dusi? <clears throat> Ale jaja. Wiecie co? Panna będzie miała problemy z komunikacją. Dlatego ja nie mogę powiedzieć czegoś, bo ja też jestem panna. Komunikacja zaburzona i brak sprawiedliwości jakiejś. Zaburzona komunikacja. Kochani, możecie się nie dogadywać z ludźmi. Dlatego mi się rzuciło na czakrę gardła, bo ja normalnie w pewnym momencie myślałam, że nie będę mogła mówić. Słuchajcie, zwrócić uwagę na komunikację z ludźmi, zwrócić uwagę na sytuacje karmiczne. Ludzie, z którymi pracujecie lub dla których pracujecie, to mogą być ludzie z wami powiązani karmicznie. Dlatego się dzieją rzeczy. Nie patrzeć tylko i wyłącznie pod kątem, o ty mi to zrobiłeś, a ty mi to zrobiłeś, a coś tam, tylko patrzę, a kurde, jaka karma do mnie tutaj wraca, o co to chodzi? Nie próbować, nie wikłać się w jakieś dziwne sytuacje, wziąć pod uwagę, że oprócz jasnych takich niestety dla mnie nieuczciwych sytuacji manipulowania ludźmi, być może wami ktoś, być może wy kimś, ale ktoś kimś i kłamania w żywe oczy. Oprócz takich sytuacji my mamy również pokazane nieporozumienia wynikające z tego, że po prostu komunikacja jest zaburzona. Jakbyście się dogadali, usiedli i pogadali, jakaś mediacja, jakaś rozmowa, jakieś coś, to mogłoby się okazać, że się uda. No. Strasznie długo gadam na pannie, Jezu. Miśki, strasznie się rozgadałam. Szybciutko. Także no, z tą pracą to tak, no jakieś super, super poczucie zadowolenia, no to może w listopadzie tego nie być, no ale nie przejmujmy się tą, minie, na pewno w grudniu będzie czad. Zresztą panna ostatnio miała takie dobre karty, no to się nam troszkę listopadowo zepsuło. Miśki, ale zobaczmy, co jest najlepszego do osiągnięcia, to sobie poprawimy humor zaraz. Co jest najlepszego do osiągnięcia? Panny single i panny, właściwie no wszystkie panny, no nie tylko single. Słuchajcie, kochani, możliwe jest wyjście z poczucia braku, jeżeli chodziłoby o miłość lub seks, lub związki, lub romanse, plus jeżeli chodziłoby o pasję i kreatywność w pracy na przykład, możliwe jest, że przyjdzie bardzo duża taka, jak to powiedzieć, taka energia, no patrzcie, przypływ energii kreatywnej, takiej jakaś pasja tutaj z tym związana, no to to możemy do pracy wsadzić, więc tutaj jak najbardziej wszystko jest do ogarnięcia. Romanse, nowe osoby, seksy i tak dalej, to wszystko też jest do ogarnięcia. Brak, nie brak, tylko brak braku chciałam powiedzieć, że nie ma poczucia braku.
Nic wam nie brakuje w listopadzie. Ani wam nie powinno brakować pieniędzy, ani nie powinno brakować jakichś ludzi, czyli wyjście z poczucia braku, ale z ciekawych rzeczy panna może w listopadzie wykryć oszustwo. Ciekawe, czy to nie w pracy, że ktoś wami będzie próbował manipulować i was oszukać lub okłamać, bo myśmy mieli tą manipulację w pracy. No, jeżeli w związkach, no to przyjrzeć się związkowcom. Ale kochani, panna może wykryć jakieś oszustwo. Ktoś was może okłamywać, ale wy możecie to przejrzeć. Jest pokazane na listopad. To z tych takich mniej miłych rzeczy, ale pozytywnych, no bo dobrze jest wykryć oszustwo. A z rzeczy takich naprawdę pozytywnych nie brakuje pannie nic. Nie tęskni, nie brakuje pieniędzy, nie brakuje miłości, wszystko jest okej. I karta romansów, seksu i bardzo pasjonujących rzeczy plus kreatywność, jeżeli by chodziło o pracę. Więc jest listopad do ogarnięcia, no umówmy się. Jest do ogarnięcia. Dobra, szybciutko. Jeżeli macie baranka, brak nowego początku. Kochani, pewna niedojrzałość, nie wchodzić na łeb na szyję z baranem w coś nowego. Tu trzeba będzie trochę zwolnić, ale jeżeli czekacie na nowy początek, to nie bardzo się to dzieje. Byk, brak komunikacji lub problemy z dzieckiem, zwłaszcza szkolnym. Mogłoby dziecko do szkoły nie chodzić, moglibyście się kłócić, ale może dziecko wchodzi między was, ale wy nie komunikujecie się, a jeżeli jest komunikacja, to jest mało konkretna. Obietnice bez pokrycia. Bliźnięta. O, dwie karty się wzięły. Tajemnica, że ktoś ma rozdroże i że musi wybrać. Albo macie bliźnięta i ryby i się zastanawiacie pomiędzy jednym a drugim. No ładnie. No ładnie. Tajemnica i rozdroże. Rak. Nie będzie komunikacji zbyt dobrej z rakiem. Tu trzeba uważać. Kiepska komunikacja w sensie, że albo się przestanie odzywać, albo się nie odezwie z powrotem, a wy byście czekali. Albo jesteście razem i się źle się wam rozmawia, nie komunikujecie się. Brak dogadania się z rakiem. Lew. Iluzyjka. Romans. Kuszenie seksualne. Kochanka, kochanek. A to już wy sobie zrozumcie to tak, jak chcecie sobie to zrozumieć. No to nie jest jakaś super wdzięczna karta. To jest karta iluzji i takiego zakochania mylnego, nieprawdziwej miłości, tylko takiego romansu i zamydlenia oczu. Dwie panny.
Mężczyzna albo za mało robi w kierunku tej kobiety, albo jest lovelas, albo jest zaborczy i no nie wiem, czy się nie złościłby również. Albo jakiś lovelas wchodzi pomiędzy dwie panny. No, też tak może być. To z was, kto jest mężczyzną, może być lovelasem, niestety. Waga. Waga, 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 waga. Tu jest stabilizacja pokazana. Może być nudno, ale stabilnie. No, koncentracja na związku. Chyba że ktoś ma żonę albo jest żoną, no to wtedy jest problem. Ale jeżeli jesteście tylko we dwójkę, to koncentracja na stabilnym związku, czyli dobre karty. Skorpion. Ciężar, stres, za duży ciężar. Trzeba kogoś odciążyć. Komuś już jest ciężko, za bardzo jest przytłoczony tym związkiem albo tym, co się dzieje między wami. Strzelec. No, nowy początek, nowe mieszkanie, zaręczyny, nowy związek, ale na poważnie, poważne plany, albo dokument, no, jakiś dokument ważny. Kochani, koziorożec. Nie można odejść. Koziorożec nie może odejść, czy wy nie możecie odejść? Myślicie, że odeszliście, nie odeszliście. Chcecie odejść, nie odchodzicie. Wodnik. Wypuszczenie czegoś w końcu, uwolnienie, przestajecie się kurczowo trzymać tego związku lub oni się przestają kurczowo was trzymać i rybki. Lovelas. O, to tyle w temacie. Nie robi tego, co wy byście chcieli, żeby zrobił w waszym kierunku, no albo panna tak robi rybkom. I brak działania, lovelastwo, romanse, brak stabilizacji. Miśki. Przestań na siłę kontrolować wszystko, jest pokazane. Pozwól, aby sytuacja w sposób naturalny się rozwinęła. Ciekawe. Panna ma nie kontrolować na siłę, tylko pozwolić, żeby się tak naturalnie coś rozwijało. No dobra, no dobra. Zobaczymy. Misiaczki tyle. Buziaczki, pozdrowionka. Widzimy się niedługo. Pamiętajcie o subach, lajkach i komentarzach. I widzimy się niedługo. No papa, kochani.